Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ATOL S M P. I dzisiaj będzie się działo, bo dzisiaj jest dużo rzeczy, o których bardzo musimy pilnie porozmawiać, bo jak widzicie, tu coś wyrosło, tam coś wyrosło, tu na dole pewnie będziecie słyszeli takie... No, to mamy tutaj wieśniaków, także mamy sporo rzeczy do ogarnięcia, więc po kolei może was zacznę wprowadzać w to, co się działo w ubiegłym tygodniu. Tak więc, moi drodzy, zacznijmy od tego, że ostatnio odbył się event organizowany przeze mnie i pewnie u innych na odcinkach, także zapraszam do innych, tam na dole macie linki do wszystkich osób. Pomału zaczną się pojawiać takie relacje z tego eventu. Event polegał na tym, że spotkaliśmy się na spawnie i e, mieliśmy tutaj przygotowane zasady. Ja przygotowałem taką grafikę, Arde na szczęście pomógł mi wgrać ją tutaj na serwer, żebyśmy wszyscy mieli ją przed oczami. E, i event polegał na łowieniu. E, zebraliśmy się tutaj na molo, wszyscy razem sobie grzecznie łowiliśmy e, i polegało e, to na tym, że mieli wyłowić za pomocą jednej wędki e, jak najwięcej przedmiotów. E, jedna wędka to jest jakieś sześćdziesiąt cztery użycia, więc sześćdziesiąt cztery itemy powinni wszyscy e, złowić. E, i e, w zależności co złowili, to takie e, rzeczy były różnie punktowane. E, śmieci, takie jak widzicie tutaj, były warte jeden punkt, e, rybki za trzy punkty i skarby za pięć punktów. I muszę wam powiedzieć, że rybki to był największy traf, jak ktoś trafił, bo tak naprawdę na tych rybkach było najwięcej rzeczy. Wszyscy chcieli się skupić na skarbach, ale to właśnie rybki dały najwięcej punktów wszystkim. E, I jak przejdziemy tutaj, to tu mamy wyniki. Także e, jeśli was interesuje, kto wygrał, jakie były nagrody, e, co tutaj się działo, to zapraszam do innych uczestników właśnie ATOL S M P, gdzie pewnie będą relacje z tego, a ja dla was postaram się zmontować odcinek tylko z tego jednego wydarzenia, także poza tym, że się coś takiego odbyło, to na razie wam nic więcej nie powiem. W międzyczasie w przygotowaniach do eventu z Nitką postanowiliśmy razem coś wykombinować. Jak widzicie, tutaj się dzieje. Tu mam kopię tego eventu, bo żal mi, jak ktoś to zakosi ze spawna, to przynajmniej będę miał kopię, także na to nie patrzcie. Jak widzicie, mamy tu kilku gagatków i udało nam się z Nitką ich tutaj uleczyć. W jaki sposób? O, to już wam wszystko pokazuję, bo to było mega fajne.
O, widzę tutaj mojego dalekiego sąsiada.
A dzień dobry.
Witam, witam. No muszę przyznać, że tutaj moją uwagę przykuła budowla, której wcześniej nie widziałam.
No, bo to nowe.
Piękne, no normalnie.
Witam na mojej zgrzybiałej ziemi.
No cudne, cudne. <laughs> Dostanę grzybicy, zarażę się tu czymś?
E, jeszcze nie, możesz ewentualnie skończyć tak jak te krówki, ale mówią, że im dobrze, także...
Dużo tych krówek.
No, tych brązowych jest mało. Się przerzuciłem na te czerwone, bo ładniejsze moim zdaniem. Nic nie słyszałyście, nic nie słyszałyście.
Tak, to prawda, to prawda.
A ja jeszcze przyznałam rację bezczelnie. <chuckles>
<laughs> Mając brązową krówkę, przypominam.
Tak, wiem, ale ona jest daleko, ona nic nie słyszała.
Dobra Nitka, ale pewnie zastanawiasz się, po co ja cię tu sprowadziłem.
Żeby pokazać mi spawner?
E, nie. Nie wiem, czy wie, nie wiem, czy wiesz, ale nie jesteś jedyną kobietą na serwerze.
Nie? Eee, mam podejrzenie, że
Zacz. Tu zaprosiłem też drugą. Tylko ta jest trochę, tylko ta jest trochę niegrzeczna.
Aha!
<laughs> Cały czas mi rzuca czymś w uprawy.
Ale to może wiesz, dobrze rośnie dzięki temu, bo zobacz, jak tutaj ci wszystko pięknie wybiło.
No właśnie muszę to zebrać, zanim zgnije.
Już
O nie, dostałem spowolnienia. Ogólnie mam dziki plan, bo nie wiem, czy słyszałaś najnowsze plotki, ale Szakei się dorobił villagerów.
Z przykrością muszę stwierdzić, że wiedziałam o jego planie, ponieważ miałam być w niego wtajemniczona, ale się nie zgraliśmy. <chuckles>
O. Także ja mogę wykorzystać to, że ty się nie, nie złapałaś u niego i wykorzystam cię, żeby zrobić dokładnie to samo, co on zrobił u mnie. A potem u ciebie. Po kolei.
Dobra, to mamy deal w takim razie, pewnie.
Po kolei.
Ja jestem jak najbardziej za.
Ogólnie plan jest taki, że e, nie wiem, czy wiecie, ale żeby uleczyć zombie villagera potrzebujemy potki osłabienia, zdaje się, i złotego jabłuszka. Złote jabłuszko ja mam przygotowane, także e, podzielę się, proszę.
O, dziękuję.
A drugą rzecz, którą potrzebujemy, jest no właśnie potka osłabienia, której nie zrobimy bez netheru. Ale Nitka, my jej nie musimy robić.
Mhm. Hmm. No tak, nie musimy.
Bo no, bo, bo druga kobieta na serwerze, ona rzuca tą potką jak powalona, jak jesteś za blisko.
To prawda.
Także plan jest taki, żeby wykorzystać nie naszą potkę, ale tą potkę tej gagatki. Oła. No już, już muszę się leczyć, nie?
Dostałam, dostałam potką, ale no.
Dobra, to teraz e, ja sobie podpłynę tutaj. I teraz najważniejsza rzecz. Proszę. Musisz mieć dużo żarcia.
Mhm.
I ała. I musisz stać blisko. E, I jak będziesz stała mega blisko, to ona...
Ups.
No, miło było.
<laughs> To ja zaraz tam będę. <chuckles>
Ała. Dobra. Pół serduszka! Nie rzucaj potką. No to nie jest taka pro...
O!
To nie jest taka prosta sprawa, jakby się wydawało. Musisz stać trzy bloki od niej. Inaczej rzuca e, spowolnieniem albo instant damage. Także taka to świetna zabawa.
Hmm. A jak poznamy, że wieśniak jest, y, osłabiony?
E, ty będziesz miała efekt weakness. I wieśniak będzie śmierdział. Powiedziałbym tak jak ty teraz, ale to by było chyba nie na miejscu. <laughs> Chodzi o to, że...
Czekaj, zaraz zaraz to naprawimy.
<laughs>
<laughs>
Dobra, idę. O, czekaj, muszę się najeść. W razie gdybyś miała kryzysową sytuację, jedz jabłko. Dobra, poison.
Jest łóżko, jest impreza.
O, weakness! Dobra.
Ona rzuca w wieśniaka!
No właśnie wiem. Próbuję go...
Eee. O, chciałam go uratować, ale się trochę nie dało.
O.
<gasps> Właśnie sobie uświadomiłam moje poziomy i gdzie jest mój grób teraz? O nie.
E, jest rozwalony. A. Dobra, dawaj go tutaj do mnie.
O!
O. Tak też można. Ogólnie przepra- przepraszam, że trzy śmierci <laughs> przeze mnie.
Nic nie szkodzi. Odrobisz w polu. Mam dużo jagódek. W sumie one są dobre, jak potrzeba właśnie...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Z... Co?
<laughs> Snajper. Jaki snajper? Przepraszam, że chciała rzucić we mnie. O, dobra. Nitka! Dawaj na villagera złote jabłko. Brawo ty. Teraz odpłyń z nią tutaj. Ja po prostu zrobię tak i villagery są bezpieczne. A ty... Właśnie nie wiem, jak teraz to zrobić, żeby ona ała, wpłynęła tam na szeroką wodę. Jakieś pomysły? Mam dwa, pomys- dwa pomysły. Ała. Pierwszy to jest ją wypuścić. Aha. No to tak można, no dobra. Ja się nie kłócę.
O matko, ja tu do ciebie gadam. A miałam wyłączony mikrofon. No normalnie mózg.
Dobra.
No, e, właśnie.
Ała.
Co ja się, co ja się pytałam, to czy ty musisz czekać tutaj ze swoimi villagerami, aż one się zmienią, czy możesz jechać od razu ze mną? Do mnie?
Eee, myślę, że możemy jechać, bo jak one już mają ten efekt, to one teraz sobie na, na luzie wyzdrowieją. Przez to, że ty kliknęłaś jednego villagera, to ty będziesz miała achievement, jak się uleczy. Ale chyba tutaj, chyba tutaj nie będzie załadowane chunki, więc twoi villagerowie się chyba pierwsze uleczą.
O.
Więc możemy płynąć do ciebie. Czy ty byś chciała za jednego name taga e, jedną boróweczkę?
E, nie, nie. To ty byś chciał za name taga jedną boróweczkę w sensie?
E, tak.
<laughs> Hmm. Wiesz, no nie wiem, bo w sumie mam tak mało ich i w sumie, hmm, no nie wiem, nie wiem, jakoś tak. Dobra, żartowałam, masz.
Wiem, wiem, to jest bardzo nieopłacalny deal.
<laughs> No nie?
No ale trudno, no niech będzie moja strata, nie?
Tak, tak, niech będzie moja strata, bo tyle się tutaj napracowałam, żeby je tutaj sadzić, zbierać.
A, ma, dziękuję, dziękuję, nie zauważyłem, że rzuciłaś cały stack.
No, niech ci się dobrze tam je.
Powiem ci skrycie, że planuję wykorzystać listka do niecnych celów. I te borówki były mi bardzo potrzebne. Ale ciii.
Jakiego liska?
Jakiego liska?
Nic nie mówiłem.
E, jakiego liska? Czekaj, wracaj!
Nic, nic nie mówiłem, nie było mnie, dziękuję, dziękuję za współpracę.
Gdzie, gdzie biegniesz? Ja... Jakiego liska? Jakiego liska?
Otóż, słuchaj, dawno, dawno temu, jak robiłem sobie mapę, bo ty nie wiesz, a wiesz, bardzo dobrze wiesz, że ja robiłem mapę, taką dużą mapę całego terenu.
Mhm.
No i pływałem sobie od miasta do miasta, od wioski do wioski, od wyspy do wyspy. No i gdzieś na środku oceanu, podczas sztormu, e, pomiędzy dwoma statkami, które do siebie nawa- nawalały z T N T, dasz wiarę?
Przerwę ci tylko.
Tak tu spokojnie, a tam były dwa statki, które walczyły ze sobą. Pomiędzy nich był smutny lisek, który się bardzo bał, więc się nim zaopiekowałem. E, I popłynął sobie ze mną na moją wyspę. Historia koloryzowana.
Właśnie chciałam powiedzieć, historia raczej e, grubymi nićmi szyta.
Co ty nićmi? To były e, liny.
<laughs> E, czyli co? Trzymasz lisa e, w swojej bazie przeciw mu jego woli?
Nie, no on się bardzo cieszy. Ma rybkę w pyszczku.
Powiedział ci o tym? Rybkę!
No, bardzo lubi rybki.
Rybkę!
Bardzo lubi. E, wręcz mam wrażenie, że on lubi je łowić. Taki jest wysportowany.
A to tak, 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 tak. To jest e, jego hobby, to prawda, zgadza się. Ale ostatnio jak go widziałam, to w ryjku trzymał e, boróweczkę właśnie. Więc chyba mu się tutaj...
To nie, to, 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 to musiałaś widzieć innego liska, bo ten ewidentnie trzyma rybkę.
Hmm. Tylko wiesz, okazuje się, bo ja tutaj wcześniej szukałam tego mojego liska i jego tutaj nie ma, więc...
O, może...
Hmm. No właśnie, zobacz, zobacz, tutaj wszędzie na tej całej wyspie.
Może schował się na drzewie gdzieś.
<chuckles> O nie, nie, nie. E, w sumie to nie polecam tam chodzić.
Naprawdę? Naprawdę? Ja zrobiłem tak dobrego deala? A to tu sobie już rośnie?
<gasps> To to może rosnąć nawet na mi- mycelium. Na grzybni.
A, to świetny deal.
Dobra, gdzie masz tego lisa?
Eee,
Jeśli mój, to poznam normalnie z kilometr. <gasps> Tutaj jesteś!
siedzi sobie. Ale to nie twój lis, on ma za rybkę w pyszczku.
Zobacz, aż wstał, jak mnie zobaczył. Tu na mnie patrz, na mnie patrz, nie na...
Przestraszył. Przestraszy, przestraszy, przestraszył się.
Nie. No, poznajesz mamusię, poznajesz, patrz, nawet cię na, e, nakarmię stekiem, ale nie chcesz.
Czym ty go mięsem? Mie-
<gasps> O, o patrz, zaprosił mnie do łódki, no.
No, sama się wprosiłaś. Halo, oddaj mi lisa! Mój bohatersko ocalony lis podczas sztormu.
A, to teraz jest sztorm, tak?
No był sztorm.
Myślałam, że dwa statki były tam się.
Też, ale to podczas sztormu się działo.
Rozumiem. I pewnie jeszcze była trąba powietrzna i ten statek wciągnęło pod wodę.
W, dale, w oddali tak, tak. I dwunastometrowe tsunami.
Że coś ty przeszedł, mój malutki.
Wi- widzisz, jaką traumę przeżył?
No.
No, widzisz?
No, tym bardziej trzeba do domu jechać i po prostu się nim zająć.
Ej, ej, hola! Hola, hola! Ej, bo to do jaskini wpadniesz z nim.
Nie, nie, ja dobry kierowca jestem. Trudno mi się z nim rozstać. Ale od mamusi może weźmie. <gasps> Wyrzucił.
No, widzisz? Widzisz, macha głową, że nie chce.
Ty zdrajco. Ty zdrajco. Dobra, ja sobie to zapamiętam. Spoczko, lisku. Jak tutaj znajdę jakiegoś twojego bliźniaka, to teraz jestem...
Słuchaj, żeby ci nie było tak smutno po utracie twojego liska, to może jednego z moich pięciu piesków?
O, a one oswojone?
Mogę ci... E, no właśnie nie, to jest najlepsze. Mogą być twoje. Za jedyne sześćdziesiąt cztery diaksy. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
Co za deal dobry.
<laughs>
Mm. A zo-, zobacz, jak ten na mnie patrzy. No po prostu.
No widzisz?
O.
Wykręcił główkę i pani, pani ratuj. Zacz, poczęstuj go.
No, smacznego tutaj malutki. <gasps> Wącha mnie!
No. Widzisz? To jest przeznaczenie, nie?
Tak. Lis może iść się gonić. Jak chciał uciec z domu, spoko. Ja tutaj teraz mam nowego kolegę.
Widzisz, będziesz miała wiernego towarzysza.
Tak. Już mi nie jest smutno. Dziękuję bardzo. Trzymaj się i do następnego.
Papa. Papa, miłego. Dziękuję za villagerów.
Pa. Ja również.
Jak widzieliście, całkiem spoko nam to wyszło. Jeśli jesteście zainteresowani kolejną częścią uzdrawiania tych wieśniaków, to zapraszam was do Nitki na kanał. U Nitki już powinien być odcinek, gdzie robiliśmy to samo, tylko że u niej. I razem podjęliśmy decyzję, że e, będziemy mieli dziecko, także proszę się nie śmiać. E, wraz z Nitką adoptujemy naszą wiedźmę i będziemy się nią zajmować jak własną córe, córe, córeczką. W międzyczasie e, przyniosłem tutaj owieczki, jak widzicie, żeby były na trawce, żeby już mogły sobie wcinać i odrastała im e, ta wełna, która na nich rośnie. Ale jak widzicie, mamy tutaj króliczki. E, I te króliczki na szczęście udało się wymienić za jedną grzybową krówkę z Pejzakiem. Także mega spoko. Jeśli nie pamiętacie, to Pejzak ma e, wyspę pustynną, e, więc mega fajnie się udało ogarnąć za jedną grzybową krówkę e, dwa króliczki. E, I myślę, że to jest całkiem uczciwa cena, patrząc na to, że króliczki to poza mięsem to nic praktycznie nie dają, no bo skórę już mamy z krowy, e, tą łapę królika. No średnio będę robił te potki, więc tak naprawdę króliki tylko po to, żeby były, e, więc daliśmy za to jedną krówkę i mi się wydaje, że to jest całkiem spoko deal, bo te krówki tak naprawdę można sobie doić w nieskończoność e, i mieć z tego zupki grzybowe. I pewnie się zastanawiacie, dlaczego tych krówek jest tak mało. Otóż Szczerze powiedziawszy, jak tylko chciałem korzystać z replay moda, wszystkie entity musiały mi się ładować, przez to tak to długo trwało, więc trzeba było zmniejszyć trochę populację krówek i część po prostu odpłynęła do krain wiecznych młodości, gdzie nie ma żadnych zmartwień i na szczęście już jest mniej tych krówek, więc to aż tak nie przeszkadza. Mamy tutaj jeszcze świnki. No i zostały nam cztery pieski na sprzedaż. Gdyby ktoś chciał kupić, to cały czas można się zgłaszać.
Czy ten, bym mógł, dzień dobry, witamy, witamy, siemano melano, mam pytanie, czy bym mógł od ciebie kupić takie dwie krów, no.
No dzień dobry. Co? Czerwone krówki? No to nie, czerwonych nie sprzedaję.
Kurde.
Mogę ci zwykłe za- <laughs> załatwić, ale to zwykłe pewnie masz.
A za, a za pięć, zwykłe? Nie, nie mam. A te drugie?
No to też są, nie? <laughs> To jakby też grzybowe.
No kurde, abyś się sprzedał czy nie? Też nie?
Mogę pomyśleć nad jedną.
Chyba, chyba że mocna oferta, nie wiem, pięć diamentów.
My, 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 mogę pomyśleć nad jedną, ale to musi być mocna oferta. Dwóch nie sprzedam, bo to jest...
No to jedno, może pięć diamentów, co?
O panie, ale, ale czuję się opluty w tym momencie.
Pasuje?
Idę się umyć.
Tak słabo? Tak słabo?
No panie, nikt więcej, nikt więcej ci nie zaoferuje. O, umyty, dobra. Nikt więcej ci nie zaoferuje tych krówek, panie.
Czyli coś innego by cię interesowało, tak?
No właśnie coś... Jaką masz wyspę?
Ja mam pustynną.
O, pustynna. Co byśmy potrzebowali z pustynnej?
Abyś chciał, nie wiem, kowadło?
<laughs> Panie, czemu z ofertami idziemy w dół?
Kurde, czy to tak w dół, to też nie wiem. Moim zdaniem to tak zbalansowana ta oferta, ale...
A, pa, patrz, patrz na czym stoję. Patrz na czym stoję.
O!
O, wiem. Oddałbym ci nawet dwie, jakbyś miał Soul Sand. Ale to jest do czasu, kiedy otworzy się Nether.
Mm.
Bo potem to sobie sam zdobędę, nie?
Mm. No.
Króliki masz?
Mam pustynną.
To y, mogę dwa króliki za jedną krówkę?
Pustynną. Powiem ci tak, muszę to ogarnąć, ale pasi.
Pasi? Dobra, to możesz sobie wybrać krówkę y, brązową albo czerwoną, którą tam chcesz.
Kurde. Lesetho!
Siema.
Witam cię. Mam pytanie, bo już mam te dwa króliki.
No.
To już mam dostarczać, czy nie? I bym wybrał czerwoną, czerwoną krowę.
Czerwono... Czerwoną krówkę, dobra.
Jestem już, króliki już stoją.
A to masz krówkę już.
Dostarczone. Ło, szybko, myślałem, że to zajmie dużo. To dzięki za, za...
Dziękuję ślicznie. No, dobra, dziękuję ci za dobicie targu.
To ja na razie i dzięki za to.
Piąteczka.
A, kurde, piona.
Piąteczka, no.
Taka męska piona, co nie? <laughs>
Czekaj, męska to jest taka.
O.
<laughs> Aż zboże poszło.
Popsułem. To jeszcze raz. Męska piona. Na trzy, dwa, jeden, start!
O, trafił.
O, to była męska piona. Lecimy.
Dobra, dziękuję ci ślicznie.
Dzięki.
W międzyczasie, w wolnych chwilach zacząłem sobie ogarnąć mapkę, bo jak widzicie, powiększył się trochę border świata, więc ja już tu sobie zrobiłem taki mały rekonesans, czy cokolwiek się tutaj zmieniło, czy może coś się pojawiło, jakaś, nie wiem, fajna, tajna wyspa. Niestety na tych mapach nic nie ma, jeszcze tutaj muszę sobie odkryć, ale to trochę zajmuje, więc po prostu w wolnych chwilach ja sobie to dokończę, tylko po prostu sygnalizuję, że coś takiego robię i będzie taka jedna duża mapa. No dobra, ale widzicie tutaj, że powstał jakiś domek i się zastanawiacie, o co tutaj chodzi. Tym się zajmiemy na końcu. O co tutaj chodzi z tym domkiem? Otóż stwierdziłem, że pomału trzeba roz- rozwijać tutaj to nasze miasteczko, tą naszą wioskę, tą naszą wyspę, cokolwiek, jakkolwiek tego nie nazwać. Plus trzeba tu pomału robić miejsce. I jak widzicie, mamy kolejną lamę, a to dlatego, że odwiedził nas wędrowiec i kupiliśmy od niego lilię i te kwiatki. Nie pamiętam, jak się nazywają. Więc e, wędrowiec nam zostawił jeszcze tą smycz. E, jedna lama ugrzęzła w, u krów, więc trzeba było ją eksmitować w brutalny sposób. No i handlarz też się zawinął w niewyjaśnionych okolicznościach, jak to zwykle bywa. E, więc wybudowałem taki domek i może najpierw zobaczcie, jak w ogóle go budowałem. A teraz mogę wam powiedzieć, dlaczego go wybudowałem. Otóż e, stwierdziłem, że każdy budynek będzie z czymś związany. W sensie w tym budynku będzie się znajdowało coś, e, żeby móc ten budynek wykorzystywać. Żeby to nie była taka pusta atrapa, tylko żeby to faktycznie były budynki, z których będę korzystał. W tym budynku jeszcze nie wiem, co będzie, <laughs> ale w tym budynku pewnie słyszycie, że są tutaj kurczaczki i o to chodzi, żeby te kurczaczki mi tutaj znosiły jajeczka. Te jajeczka będą kierowane tam pod nas, gdzie będzie cała infrastruktura związana z tym, żeby te kurczaczki hodować i je lawą podgrzewać. Wiecie, o co chodzi. E, także taki jest plan. E, nie chciałbym, żeby to było jakoś mega wydajne, dlatego tych kur tam nie ma tak dużo. E, dlatego też tu jest takie zwykłe szkło i przez to jajka przechodzą i można złapać, e, więc sto procent jajek nie wyłapujemy, ale to co mnie to nie boli, e, to ma być tylko takie dodatkowe źródło e, pożywienia e, i miejsce, gdzie będziemy po prostu te kurczaki przechowywać. E, tak wiecie, po prostu żeby te kurczaki mieć, żeby coś z nimi robić, e, ale też żeby nam to nie zalegało w skrzynkach, także taka mała farma kurczaczków jak najbardziej mi, moim zdaniem jest ok.
I całkiem fajnie się to prezentuje. Domek w tym stylu, trzeba zacząć budować domki w takim stylu, ale myślę, że mój dom, ten taki duży grzyb na środku, właśnie będzie w tym stylu, że będzie z tego brązowego grzyba e, wykonany właśnie w takiej formie płaskiego kapelusza. Także moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, ale zanim zakończymy ten odcinek, to mamy tutaj jeszcze prezent od P K i P. Podejrzewam, że to jest pozdrowienia Pankod i Pejzak. Mogę się mylić, ale tak mi się wydaje. Nie wiem, czemu wszyscy mają tutaj tendencję do przedstawiania się inicjałami, ale no okej, możemy też, powinniśmy przedstawiać się jako L. No dobra, ale zobaczmy, co takiego jest w tym prezencie i co... O, golem! Ale fajnie. E, przyda nam się, tym bardziej, że będziemy mogli robić śnieg, chyba. Tylko czy ktoś nam właśnie podarował dynię? Zobaczmy to. Może się uda i będziemy mieli dynię. Shit. No tak, to już jest wycięta dynia, nie będziemy mieli z tego nasion dyni. Chciałem oszukać przeznaczenie, a to przeznaczenie oszukało mnie.
Zrobiliście duży błąd. Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
No niestety, zamkniemy na razie naszego gagatka, żeby nic mu się nie stało. E, przynajmniej będziemy mogli sobie więcej bałwanków zrobić, także chociaż tyle, nie? Eee, no trudno, trudno, trudno. Chłopaki, bardzo wam dziękuję za prezent. Na pewno go jakoś wykorzystam, tym bardziej, że śnieg mi się przyda właśnie do takich budynków, bo e, będzie można wprowadzić jakby e, więcej białej tekstury w te budynki. Także jestem mega zadowolony, bardzo wam dziękuję. No i trzeba będzie się jakoś odpłacić. No okej, ale na ten odcinek to już wszystko, co dla was przygotowałem. E, tydzień minął na ATOL S M P, zobaczymy, co przyniesie kolejny tydzień. E, dajcie znać, co jeszcze chcielibyście tutaj zobaczyć, e, z kim jeszcze można by było zrobić odcinek. Ja mam jeszcze parę planów, z kim można pohandlować. Także jeśli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję tam na dole. E, pamiętajcie też pisać komentarze, wpadajcie na nasz serwer Discord, gdzie możecie sobie ze mną porozmawiać, ewentualnie czasem pograć. E, wpadajcie też do innych osób, które grają tutaj na serwerze. Całą listę macie na dole w opisie filmu, a ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!